Milioner zostaje zaczepiony przez bezdomnego chłopca, który wręcza mu 5 rieli i błaga: wujku, na miłość boską, zainwestuj to, aby zapłacić za leczenie mojej mamy, proszę. Milioner jest w szoku i początkowo się śmieje, ale kiedy postanawia zbadać sprawę matki chłopca, odkrywa, że ma ona raka, a to, czego się dowiaduje, doprowadza go do łez. Pewnego szarego popołudnia, gdy Adrian Kwiatkowski opuszczał budynek, w którym mieściła się jego firma, nad Warszawą padał lekki deszcz. Rozmawiał przez telefon komórkowy, omawiając ważny kontrakt, gdy poczuł szarpnięcie za rękaw marynarki. Odwrócił się zirytowany i zobaczył chudego chłopca, ubranego w znoszone, mokre od deszczu ubrania. Trzymał w brudnych rękach zmięty banknot 5-złotowy i lekko trząsł się z zimna. Proszę pana, powiedział chłopiec łamiącym się głosem. Czy możesz zainwestować te pieniądze w moim imieniu? Moja matka jest chora i muszę zapłacić za jej leczenie. Adrian zmarszczył brwi ze zdziwienia. Ludzie często prosili go o pieniądze, ale nigdy w taki sposób. Rozejrzał się dookoła, spodziewając się, że w pobliżu znajdzie się ktoś dorosły, ale chłopiec najwyraźniej nie miał przy sobie nikogo. Jak jest? Zapytał, krzyżując ramiona. Wiem, kim jesteś, kontynuował chłopiec, mocno trzymając notatkę. Mówią, że dzięki tobie pieniądze rosną. Jeśli uda mi się zamienić te 5 złotych na więcej, będę mógł kupić lekarstwo dla mojej mamy. Adrian westchnął ze zmęczeniem. To wyglądało na jakiś podstęp. A może rozpaczliwe wołanie o pomoc. Słuchaj, dzieciaku, nie jestem bankiem, a inwestowanie pieniędzy nie tak działa. Czy ktoś cię tu wysłał? Czy masz rodzinę? Chłopiec zacisnął usta i spuścił wzrok. Jego palce tak mocno trzymały notatkę, że wydawało się, iż boi się, że ona zniknie. Moja mama nie może już pracować. A jeśli nie dostanę pieniędzy, będzie jeszcze gorzej. Adrian potarł twarz. Logika chłopca była naiwna, lecz szczerość w jego głosie sprawiła, że się zawahał. Deszcz padał coraz intensywniej, przez co powietrze stało się jeszcze zimniejsze. W końcu wyciągnął rękę i wziął 5 złotych. Okej. Zobaczmy, co da się zrobić. Ale najpierw powiedz mi, jak masz na imię i gdzie mieszkasz. Chłopiec spojrzał w górę z nadzieją. Tomek, odpowiedział z nutką nadziei w głosie. Mieszkam niedaleko rynku, z moją matką. Adrian spojrzał na pieniądze, które trzymał w dłoni, a potem na chłopca, czując na piersi ciężar, którego się nie spodziewał. Coś mu mówiło, że to spotkanie nie było przypadkowe.
Adrian obserwował chłopca przez kilka sekund, próbując zdecydować, czy ma po prostu iść dalej, czy zaangażować się w tę historię. Nigdy nie był sentymentalny, ale sposób, w jaki Tomek mówił, sprawiał, że czuł się nieswojo i trudno było go ignorować. Mówiłeś, że mieszkasz blisko rynku? Zapytał, poprawiając mokrą kurtkę. Czy twoja matka jest tam teraz? Tomek szybko skinął głową. Tak, proszę pana. Ona nie może wstać z łóżka, tylko ja się nią zajmuję. Adrian westchnął głęboko. Jego logika podpowiadała mu, że powinien dać chłopcu trochę pieniędzy i żyć dalej. Ale z jakiegoś powodu myśl o pozostawieniu tego dziecka tam, na deszczu i proszącego o pomoc, sprawiła, że się zawahał. No to chodźmy, powiedział w końcu. Chcę zobaczyć tę historię z bliska. Twarz Tomka rozjaśniło zaskoczenie i ulga. Natychmiast się odwrócił i zaczął szybko iść po mokrym chodniku. Adrian podążył za nim, zachowując pewną odległość, nadal sceptyczny. Przeszli wąskimi uliczkami, aż dotarli do starego budynku o zniszczonych fasadach i betonowych schodach pełnych pęknięć. Tomek szybko wspiął się po schodach i otworzył drzwi do małego mieszkania. Mamo, już jestem w domu. Oznajmił, a jego głos stał się nieco bardziej ożywiony. Adrian wszedł za nim i poczuł wilgotny zapach zmieszany z zapachem lekarstwa. Miejsce było małe, skromnie umeblowane, ale czyste. W kącie pokoju, na cienkim materaku, leżała blada, chuda kobieta, która z trudem próbowała usiąść. Tomku? Jej głos był słaby, ale pełen czułości. Jego zmęczone spojrzenie spoczęło na Adrianie, który poczuł się lekko nieswojo. Dzień dobry, powiedział, zachowując neutralny ton. Twój syn podszedł do mnie na ulicy z nietypową propozycją. Kobieta spojrzała na Tomka z mieszaniną troski i uczucia. Co znowu zrobiłaś, kochanie? Mamo, to jest pan Kwiatkowski. Wielki inwestor. Poprosiłem go, żeby zainwestował te 5 złotych, żebyśmy mogli kupić mu lekarstwa. Oczy kobiety rozszerzyły się, zaskoczone i zawstydzone. Boże, Tomek. Nie powinieneś tak ludziom dokuczać. Adrian obserwował wszystko w ciszy. Zauważył szczere zakłopotanie kobiety i natarczywe spojrzenie chłopca. Coś w tej scenie sprawiło, że podjął decyzję. Pani Anna, odpowiedziała. Pani Anno, potrzebuje pani natychmiastowej pomocy lekarskiej. Czy jest szpital, który już monitoruje twój przypadek? Odwróciła wzrok, wyraźnie czując się nieswojo. Szpital publiczny.
Ale kolejka na badania jest długa. Ja czekam. Adrian wziął głęboki oddech. Nie wiedział dokładnie, co tam robi, ale zdał sobie sprawę, że nie może po prostu zignorować tej sytuacji. Zobaczę, co da się zrobić. Wyjął telefon komórkowy z kieszeni. Ale najpierw musimy wiedzieć, czego dokładnie potrzebujesz. Tomek spojrzał na niego błyszczącymi oczami. Po raz pierwszy Adrian poczuł, że ten dzień będzie inny niż wszystkie. I nie do końca wiedział dlaczego. Ciszę w małym mieszkaniu przerywał jedynie odległy odgłos deszczu uderzającego o okno. Adrian nadal trzymał telefon komórkowy, ale się zawahał. Nigdy nie był typem człowieka, który angażuje się w problemy innych ludzi, a teraz zamierza wtrącić się w coś, co nie było częścią jego życia. Anna próbowała lepiej ułożyć się na materaku, powstrzymując grymas bólu. Jej twarz była blada, a Adrian zauważył, jak krucha ona była. Tomek siedział obok matki i mocno trzymał ją za rękę, jakby chciał ją chronić przed wszystkim. Nie chcę ci przeszkadzać, mruknęła Anna, nie patrząc na Adriana. Wiem, że Tomek nalegał, ale znajdziemy sposób. Zawsze dajemy. Adrian westchnął i przesunął dłonią po twarzy. Wiedział, że może po prostu dać trochę pieniędzy i odejść, ale czuł, że na dłuższą metę to nie rozwiąże problemu. Proszę posłuchać, pani Anno, nie jestem człowiekiem miłosierdzia, ale potrafię rozpoznać, kiedy ktoś naprawdę potrzebuje pomocy. Czy postawiono już u ciebie diagnozę? Co dokładnie się dzieje? Zacisnęła usta, wyraźnie czując się nieswojo. Spojrzał na Tomka, jakby zastanawiał się, czy ma przy nim przemówić. Ale chłopiec nie odwrócił wzroku, zdecydowany tam zostać. Problem z nerkami, powiedział w końcu. Potrzebuję bardziej szczegółowych badań, żeby wiedzieć, czy będę potrzebować dializ, czy istnieje inne rozwiązanie. Ale testy są drogie, a kolejka w publicznym szpitalu ciągnie się miesiącami. Adrian powoli skinął głową. Już wcześniej słyszałem o opóźnieniach w dostępie do opieki specjalistycznej. Czy ma pan jakieś zaświadczenia lekarskie, prośby o badania? Anna sięgnęła po małą teczkę leżącą na stoliku obok materaca. Prześcieradła były trochę pogniecione, ale schludne. Adrian wziął papiery i szybko je przejrzał. Mimo że nie miała pojęcia o medycynie, zdawała sobie sprawę, że jej sytuacja nie jest dobra. Okej, powiedział, chowając telefon do kieszeni. Znam ludzi pracujących w sektorze ochrony zdrowia. Zobaczę, co mogę zrobić, żeby przyspieszyć te egzaminy. Oczy Anny rozszerzyły się ze zdziwienia. Panie Kwiatkowski, to nie jest konieczne. Nie robię ci żadnej przysługi, warknął Adrian. Twój syn zwrócił się do mnie z propozycją inwestycyjną. Cóż, jestem inwestorem.
I z tego, co widzę, jeśli nie zainwestujemy w twoje zdrowie teraz, w przyszłości będzie cię to kosztowało o wiele więcej. Tego wieczoru Tomek uśmiechnął się po raz pierwszy i jeszcze mocniej ścisnął dłoń matki. Więc naprawdę zamierzasz pomóc? Adrian westchnął i spojrzał na chłopca. Zobaczę, co da się zrobić. Ale musisz obiecać, że przestaniesz zaczepiać nieznajomych na ulicy. Chłopiec szybko skinął głową. Obiecuję. Anna wyglądała, jakby miała się rozpłakać, ale powstrzymała się. Nie wiem, jak mam ci dziękować. Nie musisz mi jeszcze dziękować, powiedział Adrian, już pisząc coś na telefonie komórkowym. Najpierw sprawdźmy, czy uda nam się znaleźć lekarza. Porozmawiamy później. Nie był pewien, dlaczego to robi, ale po raz pierwszy od dłuższego czasu czuł, że podejmuje decyzję, która naprawdę ma znaczenie. Następnego ranka Adrian obudził się wcześniej niż zwykle. Nadal leżąc, przez chwilę wpatrywał się w sufit, próbując zrozumieć, dlaczego to go tak martwi. Nie był typem człowieka, który daje się ponieść emocjom, ale w Tomku i Annie było coś, co go poruszyło w sposób, którego nie potrafił wyjaśnić. Nie tracąc czasu, sięgnął po telefon komórkowy i wykonał kilka połączeń. Znał wpływowych lekarzy i wiedział, że mając odpowiednie kontakty, mógłby szybko umówić Annę na wizytę. Po kilku minutach rozmowy udało mu się umówić na wizytę uznanego nefrologa tego samego dnia. Wychodząc z domu, nie poszedł prosto do biura, jak zwykle. Zamiast tego pojechał do skromnej dzielnicy, w której mieszkali Anna i Tomek. Zatrzymał samochód przed zniszczonym budynkiem i przez chwilę zastanawiał się, czy nie angażuje się za bardzo. Ale pamiętając oczy Tomka poprzedniej nocy, postanowił, że nie wróci. Wszedł po schodach do małego mieszkania i zapukał do drzwi. Zajęło to kilka sekund, ale wkrótce usłyszał kroki po drugiej stronie. Kiedy drzwi się otworzyły, ukazał się Tomek z zaniepokojonym wyrazem twarzy. Wróciłeś? Adrian skinął głową, zauważając, że Anna siedzi na krześle przy oknie. Wyglądała na słabą, ale starała się to ukryć. Umówiłem cię na wizytę na dziś po południu, powiedział Adrian, od razu przechodząc do konkretów. Oczy Anny rozszerzyły się, była wyraźnie zaskoczona. Dzisiaj? Ale nie stać mnie na prywatną konsultację. Nie musisz się teraz o to martwić, odpowiedział niecierpliwie. Ważne jest, żeby pójść i dowiedzieć się, co trzeba zrobić. Czy Tomek może pójść z tobą? Chłopiec spojrzał na matkę, czekając na jej odpowiedź. Anna zawahała się, wciąż próbując wszystko sobie uświadomić. Oczywiście, że tak. Doskonały. Odbiorę cię o 2:00 po południu. Bądź gotów. Adrian odwrócił się, żeby odejść, ale poczuł delikatne pociągnięcie za rękaw płaszcza. Gdy spojrzał w dół, zobaczył Tomka uśmiechającego się lekko, ale szczerze.
Dziękuję, panie Kwiatkowski. Przez chwilę Adrian nie wiedział, co opowiedzieć. Skinął głową i odszedł, czując, że ten prosty gest w jakiś sposób coś w nim zmienił. O godzinie 2 Adrian zaparkował samochód przed budynkiem, w którym mieszkali Anna i Tomek. Nie wiedział dokładnie, dlaczego to robił. Być może było to zdecydowane spojrzenie w oczach chłopca, a może fakt, że po raz pierwszy od dłuższego czasu poczuł, że może przeznaczyć pieniądze na coś naprawdę wartościowego. Tomek wszedł pierwszy, trzymając ostrożnie matkę za rękę. Anna miała na sobie zniszczony płaszcz, wyraźnie za duży na jej szczupłą sylwetkę i wyglądała na zmęczoną. Mimo wszystko spróbował się uśmiechnąć, gdy zobaczył Adriana. Wciąż nie mogę uwierzyć, że to dla nas zrobiłeś, powiedziała, wsiadając do samochodu z pomocą Tomka. Nie ma za co dziękować, odpowiedział Adrian, odwracając wzrok. Chodźmy już, zanim zdążymy na spotkanie. Jazda do szpitala odbyła się w ciszy. Adrian zauważył, że Tomek patrzył przez okno z mieszaniną ciekawości i nerwowości, podczas gdy Anna trzymała dłonie złożone na kolanach, od czasu do czasu ściskając palce. Zauważył, że starała się zachowywać spokój, aby nie martwić syna, jednak jej spojrzenie zdradzało niepokój. Kiedy dotarli do prywatnej kliniki, Anna zawahała się, zanim wysiadła z samochodu. Nigdy nie byłem w takim miejscu, wyznał, patrząc na elegancką fasadę budynku. Nie martw się, powiedział Adrian, otwierając jej drzwi. Po prostu podążaj za lekarzem i odpowiadaj na jego pytania. Tomek i ja poczekamy na zewnątrz. Anna skinęła głową i weszła niepewnie. Adrian i Tomek siedzieli w recepcji, gdzie chłopak nie mógł ukryć swojego zdenerwowania. Myślisz, że z mamą wszystko będzie dobrze? Zapytał niskim głosem. Adrian westchnął. Nie był dobry w tego typu rozmowach, ale nie chciał kłamać. Nie wiem, dzieciaku. Ale robimy, co możemy. Tomek skinął głową, najwyraźniej akceptując odpowiedź. Po prawie godzinie drzwi gabinetu się otworzyły i wyszła Anna w towarzystwie lekarza. Mężczyzna miał poważny wyraz twarzy, ale w jego głosie było coś uspokajającego. Sytuacja jest delikatna, ale istnieje leczenie, wyjaśnił. Będziemy potrzebować dokładniejszych badań, ale przeszczep daje duże szanse na poprawę. Anna za kilka razy, przyswajając sobie informacje. Tomek ścisnął jej dłoń i spojrzał na lekarkę z nadzieją. Czy to znaczy, że wyzdrowieje? To znaczy, że mamy ścieżkę, którą możemy podążać, odpowiedział lekarz. Adrian obserwował tę scenę w milczeniu. Po raz pierwszy poczuł, że bierze udział w czymś naprawdę ważnym. I co dziwne, nie przeszkadzało mu to aż tak bardzo, jak myślał.
Anna opuściła gabinet, trzymając w ręku kartkę z wytycznymi medycznymi. Jej twarz była blada, ale w jej oczach widać było mieszaninę strachu i nadziei. Tomek nie puścił jej dłoni, jakby bał się, że jeśli rozluźni uścisk, dłoń zniknie. Adrian milczał przez kilka sekund. Miał pieniądze, wpływy i kontakty. Wiedziałem, że mogę rozwiązać tę sytuację, ale pytanie brzmiało, czy chcę się w to mieszać. Potem spojrzał na Tomka. Chłopiec, który do tej pory był dla niego po prostu obcy, teraz wydawał mu się inny. W determinacji chłopca było coś, co przypominało mu jego samego z dzieciństwa chłopca, który również wcześnie zrozumiał, że świat nie jest łaskawy. Zajmę się tym, powiedział nagle Adrian. Anna spojrzała na niego zdezorientowana. Podoba ci się? Przeszczep. Egzaminy. Wszystko. Nie będziesz się martwić o pieniądze. Oczy Tomka rozszerzyły się. Poważny? Tak. Ale był jeden warunek. Adrian spojrzał na Annę poważnie. Musisz przyjąć pomoc. Bez dumy. Żadnych wymówek. Chcesz żyć dla swojego dziecka, prawda? Anna nie mogła odpowiedzieć od razu. Jej oczy napełniły się łzami. Przez lata zmagała się z samotnością, odrzucając pomoc z obawy, że będzie od kogokolwiek zależna. Ale po raz pierwszy zobaczył wyciągniętą dłoń, która nie wydawała się upokarzającą przysługą, lecz szczerym gestem. Tak, wyszeptał. Tomek wskoczył Adrianowi na kolana, całkowicie go zaskakując. Nie był przyzwyczajony do okazywania uczuć i na chwilę jego ciało zesztywniało, zanim niezręcznie poklepał chłopca po plecach. Dobrze, dobrze. Rozstrzygnijmy to. Następne miesiące były burzliwe. Adrian zorganizował badania, procedury i znalazł odpowiedniego dawcę dla Anny. Pieniądze otworzyły przed nią drzwi, które w przeciwnym razie byłyby dla niej zamknięte. Tomek spędzał coraz więcej czasu z Adrianem i wydarzyło się coś zaskakującego, Adrian zaczął cieszyć się towarzystwem chłopaka. Po raz pierwszy od lat uśmiechnął się, nie zdając sobie z tego sprawy. Wreszcie w dniu operacji Anna została zabrana na salę operacyjną. Tomek chwycił Adriana za rękę i mocno ją ścisnął. A co jeśli coś pójdzie nie tak? Adrian spojrzał na chłopca i po raz pierwszy powiedział coś, czego nigdy nie spodziewał się powiedzieć komukolwiek. Jestem tutaj. I nigdzie się nie wybieram. Operacja zakończyła się sukcesem. Anna potrzebowała kilku tygodni rekonwalescencji, ale stopniowo jej twarz odzyskała kolor, a jej energia zaczęła się odradzać. W dniu, w którym ją wypisano, Adrian odebrał ją ze szpitala. Tomek pobiegł, żeby ją przytulić, a Anna płakała, trzymając syna w ramionach. Uratowałeś mi życie, powiedziała, patrząc na Adriana ze szczerą wdzięcznością.
Adrian wzruszył ramionami, lecz na jego twarzy pojawił się lekki uśmiech. Właśnie zainwestowałem, zażartował. I to był najlepszy czas w twoim życiu, odpowiedziała Anna. Adrian się roześmiał i po raz pierwszy poczuł, że może miała rację. Przez lata gromadził majątek, sądząc, że pieniądze to jedyna rzecz, która się liczy. Ale teraz, widząc uśmiechnięte twarze Tomka i Anny, zdał sobie sprawę, że znalazł coś o wiele cenniejszego – rodzinę. Ta historia była ekscytująca, ale następna zaskoczy cię jeszcze bardziej. Kliknij następny film i odkryj zakończenie, którego nigdy sobie nie wyobrażałeś.